Wojok. Posłuchejcie cosik ô wojoku, moi roztōmili. Mieli wojocy świynto 15 sierpnia. Na cieszyńskij ziymi wojokōw było dycki kupa, a służyli roz Piastōm, roz Habsburgōm, inkszy roz Rakuszanōm, a na kōniec Polokōm. Dzisio wojok idzie na służbã jak do roboty, bo mu za to płacōm. Ale jeszcze baji 30 rokōw tymu młodzi syncy szli na stowkã, ôddowkã, na asynt lebo asyntyrunek. Tak sie na to prawiło. Tak sie prawiło, jak chłapiec dostoł skoz, baji z becyrku, a musioł iść z chałpy na 2 roki na służbã. Hańdowni aji długszy, to zoleżało, eśli była wojna, abo ni. Matka chłapcowi narychtowała kuferek, w kierym mioł jakisi jodło na chodnik, porã grejcarōw, a porã ôblyczek. Dała mu pusy w czoło, a go pożegnała. Foter go eny chycił za ramie, a potym przycisk ku sobie. Wiedzioł, że we wojsku ze synka zrobiōm z niego chłopa. Jak chłapiec mioł dziołchã, to sie jeszcze poszoł z niōm rozłōnczyć. Niyroz było tak, że ôbo płakali, a ucierali se gymbulki, ale darmo, taki je żywot. Synek musioł iść na służbã. Narukowoł, jak mu było ôto 20 rokōw. Jeszcze niydowno gōnił z chłapcami za balōnym po dziedzinie, a tu naroz mu dali do rynki flintã, ôblyczki, czopkã, posek a butki, co ich nafasowoł, a musioł posłuchać wszysko, co mu kozali robić. Na każdo mioł egzecyrkã, społ na legierze, na kierym deka musiała być rowno jak szyba w starczynym ôknie, a po jodło chodzowoł do kantyny. Dycki jak hornist zatrōmbił, to musioł lecieć na wielkucny plac, stoć jak świyczka abo maszyrować. Teschno mu było za chałpōm, pisoł listy do fotrōw, że sie już ni może doczkać, aż ich uwidzi, a i całōm familijã. A do galanki zaś pisoł, coby na niego czakała, a że jej fest przeje. Jak poszoł strzylać na wojnã, to wiela razy już do chałpy niy przyszoł spadki, a pochowali go kańsik pod biołōm brzozōm na cudzej ziymi. Ale kupa razy było tak, że go ôszkapili, tōż leżoł potym w lazarecie. Ale dycki, czy była wojna, czy ni, to poznoł inkszych chłapcōw, z kierymi sie fest skamracił, bo przeca wszyscy spali w ôcelowych legierach, mieli takućki ôblyczki, a jedli czorny chlyb, na kiery sie prawiło kumisiok.
Wiela razy było tak, że kamrat z wojska to bōł potym kamrat już do kōńca żywota. Tōż synek, jak prziszoł do chałpy spadki z kasarni, to już bōł chłop. Foter wiedzioł, że wojsko je potrzebne, coby chłapiec zaczōn inakszy myśleć, a inakszy sie dziwać na świat. Hańdowni, jak synek prziszoł z wojska, to nejprzōd całowoł prōg chałpy. Przi tej przileżytości spōminōm se mojigo fotra, starzika, a jego fotra. Mōj prastarzik bōł we wojsku za piyrszej wojny, służył pod Rakuszanami, ale skyrs tego, że mioł już babã a dziecka, to go puścili rychli do chałpy, a zaczōn robić na szachcie. Mōj starzik służył we wojsku za starej Polski, w artylerii, jako kapral. Na jakisich manebrach spod z kōnia, a potym już skyrs tego do kōńca życia chrōmoł. Mōj foter bōł we wojsku we Wyngiyrskij Gōrce, kany stawioł mosty a cesty. Tam poznoł kamrata, kiery go wziōn do Małych Kōńczyc na muzykã, kany sie zeszoł z mojōm mamōm. Jo żech przi wojsku niy bōł, choć żech chcioł, ale mie niy wziyni, bo jakisikej paniczce minister sie ubzdurało, że sztudynci niy śmiōm iść do wojska. Ale wszyskim wojokōm, choć to już je kapkã nieskoro, winszujã wszyskigo nejlepszego, dycki, coby nigdy niy musieli do żodnego strzylać, bo sami wiycie, że wojna to je straszno, straszno wiec.